Witam wszystkich rzutomaniaków. Mamy dziś 23 luty. Wczoraj podniosłem pierwszą sztukę świeżą. Dziś ten sam wypad, ten sam teren sprawdzony. Było mnóstwo byków, ale nic nie zrzuciło. Teraz chodzę bardziej szukać do pary tego zrzuta, co wczoraj podniósł znajomy, 4,20. Jadąc drogą, tu zobaczyłem na takim wzniesieniu jelenie. Obserwowałem je. Poleciały, pogoniły się i słyszałem taki trzask. Trzask porożem. No i tak stanąłem tu, się obserwuję, rozglądam i patrzcie, co dostrzegłem. Prawdopodobnie trzasnął drzewo, spadła mu tyka. Coś wspaniałego. Staśmiona tyka, piękna, czarna. Ach, ale będzie. Ło. Ja pierdzielę. Patrzcie na to. Piękna tyka. Na pewno to przed chwilą tędy przebieg. Trzasnął o te drzewo i mu spadła. Ja pierniczę. Ale miałem farta, szczęście. Cudne. Patrzcie. Cieplutkie. Jeszcze świeża krew. Świeższego zrzuta nie można znaleźć. Ło. Ale piękny. Czarny. Patrzcie na to. Jaka taśma. Ale sztuka piękna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastak. Tu coś miał, ale mu się opłamało. Ale raczej to do nogi by nie zaliczać. Piękny dwunastak. Jaka tego waga? Pod 3 kilo. Około 3 kilo.
Super. Pozdrawiam wszystkich.